Jadę. I wylądowałem na koło, co jest? Bez zniszczeń. Zapisuję to nagranie. O, zlecenie hot mam.
Nie, to nie zlecenie jest hot, Damian.
Forze na strzałkach.
Jo, ja to gram na W S D.
O kurwa.
Przy plaży, przy tym. A. Oj! Oho. Ale jedź no! <laughs> Co tu się stało, panda? Wstawaj, tu nie można parkować. Chłop leży na środku drogi bokiem.
Dobra, biorę plus dziesięć.
Mhm.
Ty wariacie.
No i P D.
Nie, nie mogę tam grał.
Mnie się to, nie ukrywając.
No dzięki.
Postęp. Ament, ament, ament!
Ratuj się F siedem.
Ale to artyści potrafią.
Kamienie.
Tak. Fucking shit. To człowieku, miałeś stłuczkę!
Dobra, aż ci robię przelew, to drobne to.